Pierwsze wrażenie, Krzysztof, podoba ci się człowiek?
Ja mogę zagwarantować. Tomek jest człowiekiem uczciwym, godnym i sprawiedliwym, na ile go znam. I pracowitym przede wszystkim.
Lubisz tak? Nie.
Nie.
Ja muszę przepytać.
Krzysiek, prze... No tak, wy, wy...
Jest, jest.
To pokręciłem ci głową, że nie.
Chłopak jest po przejściach. Słuchaj, bo jest dużo ludzi nieuczciwych pracodawców. Zatrudniają ludzi i nie płacą. A ja dla Tomka proponuję, żeby od, ponie- od wtorku będzie pracował u mnie, panie Krzysztofie.
A gdzie pracujesz? Pracowałeś.
Będzie zarabiał średnią krajową.
A tu nie będzie pracować?
U ciebie będzie ja, ja, jako lokator i, i pracownik przy pomocy, a w wolnych chwilach będzie pracował u mnie, że, bo też na papierosy musi zarobić raczej, czy nie.
U ciebie będzie zapierdalać.
Masz Tomek jeszcze jedną.
Przepraszam bardzo. Jeżeli u jego będziesz pracować, to już nie chcę.
Dlaczego?
Musisz u mnie być dzień i noc.
No Krzysiek, ale do pracy musi chodzić. A kto za co fajki kupi?
Ja kupię.
Za co fajki kupi?
No ty kupisz. a-
A jak nie będzie chciał kupić buty i będzie chciał w weekend sobie wy- wypić piwo a, lub kieliszka, ale weekend do obiadu raz, a razem z tobą.
Ja kupię buty. A piwo nie. Nie, żadnego nie będzie.
Razem z tobą, bo wina nie pije.
Nie. Nie. Ja powiedziałem. Zero. Wiesz co to zero?
No zero to jest liczba wymierna, zero.
No dobrze, ale jak poznam, poznam dziewczynę jakąś, no to jak?
No. E, słuchaj, żadnych dziewczyn tu nie przyprowadzać.
Że
Jak zapoznasz dziewczynę, chcesz się wybić, tak?
Nie, nie przyprowadzać. Nie.
chcę, chcę,
Na
Nie, bo jest prawda.
po, chcę po,
pizzę, na pizzę nawet zaprosić.
Co?
po podciupcić.
Ja dam pieniądze i
Kupisz pizzę.
Tak.
pojedziesz na pizzę.
Ja dla niej mam powiedzieć.
Niech ona sobie innego poszuka na pizzę. Niech Adaśko pójdzie na pizzę. Krzysztof, a ja ci proszę.
Nie?
I dają
Ale...
Tak mnie nie odpowiada, bo zaraz będzie namowy od kobiety, wszystkich.
referencję.
A.
Nie, będzie, że nie idź, ja tobie dupę daję, ja tobie wszystko daję i tak dalej.
Nie. A po co ta dupy?
Ja już Adaśka mam takiego. Wiesz, to po co mnie zmiana dup?
Ale Adaś, Adaśko słabo pomaga.
Po co mnie zmiana ról? Nie, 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 nie. Ja znam takich.
Proszę nie krzyczeć na Tomka.
Wiesz, ja znam takich.
Tomek jest uczciwy.
Nie w taki sposób. Nie w taki sposób. To nie w taki sposób.
Tomek jest uczciwym, godnym człowiekiem.
Widać.
Słucham? Jak chcesz dziewczynę zaprosić, mnie mówisz?
Nie.
Nie.
Żebyś ty wyraził zgodę.
I tu jest stół, może, może przyjść, zjeść i tak dalej.
Razem ty usiąść do stołu możesz, tak?
Raz, razem z tobą. To może niech dwie, jedną dla ciebie, jedną dla siebie.
Dogadamy się.
O, i to jest dobra propozycja. Z mojej... A Krzysztof, i o mnie pomyślcie przy okazji, jak dziewczyny wchodzą w grę, to ja będę częściej do was wpadał.
Mm.